Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj polecam przygotowanie sosu żurkowego. Jest naprawdę bardzo smaczny, idealnie pasuje do gotowanej wołowiny z rosołu, do gotowanej wieprzowiny. Możemy też polać nim wieprzowinę pieczoną lub pieczone kiełbaski. Jest naprawdę bardzo smaczny. Do przygotowania tego sosu będę potrzebować około stu gramów cebulki pokrojonej w kostkę i pięćdziesiąt gramów boczku pokrojonego również w kostkę. Podsmażyłam te składniki na taki lekko złoty kolor. Będę potrzebować jeszcze około trzystu mililitrów rosołu, dwieście pięćdziesiąt mililitrów wlewam na patelnię do cebuli z boczkiem. I jeszcze będę potrzebować około stu gramów śmietany, dwieście do trzystu mililitrów zakwasu na barszcz, około czterdziestu gramów mąki pszennej i do przyprawienia pieprz i sól do smaku. Na patelnię wlałam dwieście pięćdziesiąt mililitrów rosołu i doleję jeszcze do śmietany około pięćdziesięciu mililitrów. Teraz do śmietany z rosołem dodaję mąkę pszenną. czterdzieści gramów, czyli tak dwie takie pełne łyżki i odrobina. I teraz trzeba to szybko wymieszać, żeby rosół nie zdążył zaparzyć mąki. W międzyczasie zagotuje się wywar na patelni i dolewam teraz zakwas na barszcz. Ja wlewam na patelnię trzysta mililitrów, ale możecie wlać trochę mniej i po prostu później sprawdzić, czy jest dobry na kwaśność. Wszystko zależy od tego, jak kwaśny macie zakwas na barszcz. I teraz zakwas z bulionem doprowadzam do wrzenia, a w międzyczasie rozmieszam dokładnie mąkę ze śmietaną, tak żeby nie było żadnych grudek. Można to zrobić też przy pomocy miksera.
Zanim zagotuje się zawartość patelni, spokojnie można rozmieszać mąkę ze śmietaną. Taki sos żurkowy jest naprawdę bardzo smaczny i idealnie pasuje właśnie do gotowanych mięs, takich cięższych typu wołowina bądź wieprzowina. Zawartość patelni już mi się zagotowała i teraz dodaję rozmieszaną śmietanę z mąką. Zostawiam odrobinę tej mieszaniny i zobaczę, jaką będę miała gęstość sosu. Ciągle mieszając, doprowadzam do wrzenia, tak żeby sos zgęstniał. Mój sos jest odrobinę za rzadki, dlatego dodaję resztę mąki ze śmietaną. I znów mieszam i doprowadzam do wrzenia. Pod koniec trzeba sprawdzić, czy jest dobrze doprawiony i ewentualnie dodać pieprzu i soli. Ja dodaję tylko pieprzu, na słoność mój sos jest dobry. Gotuję sos około minuty i już jest gotowy do podania. Pyszny sos żurkowy, idealny do wołowiny z rosołu, do wieprzowiny gotowanej bądź pieczonej lub do pieczonych kiełbasek. Jest naprawdę bardzo smaczny. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.